Witajcie, jak się macie? Objaśniając ostatnio chrześcijański biznes, trafiam na coraz więcej i więcej tego typu rzeczy. Niestety, ja bym nie chciał, aby takie sytuacje w ogóle miały miejsce, tak? A w momencie, kiedy mają, to należy to stanowczo potępiać. Czemu? Tak mówi Boże Słowo. List do Efezjan 5, 10 werset. Badajcie, co jest miłe Panu. Mamy badać, co jest miłe Panu, co się Bogu podoba, a co nie. I nie miejcie udziału w bezowocnych czynach ciemności, a raczej piętnując je. Piętnując, nawracajcie tamtych. O tym bowiem, co się u nich dzieje po kryjomu, wstyd nawet mówić. Natomiast wszystkie te rzeczy piętnowane, dopiero piętnowane, dopiero kiedy te rzeczy są piętnowane, ganione, to stają się jawne dzięki światłu, bo wszystko, co staje się jawne, jest światłem. Więc trzeba piętnować te rzeczy, aby to wyszło na światło dzienne. Bo ludzie sobie czytają pewne kwestie i tak pomijają je, wiecie? Nie widzą w tym nic złego, więc trzeba to pokazać i objaśnić, ok? Jest to dla mnie przykre. Dlaczego? To, co tutaj robi pani Agata Strzyżewska, jeżeli chodzi o wspieranie ludzi z Pakistanu, tak? To jest fajne, to jest dobre, że ludzie są uwalniani, jeżeli chodzi o tą fabrykę cegieł. Na to człowiek chętnie daje pieniążki, ok? Bo to jest dobre. Tak jak mówię, jeżeli coś jest dobre, pochwalam to. Pokażę wam i objaśnię, jak wygląda etap tego wszystkiego. Kiedy ludzie widzą, ludzie wpadają w takie coś. Powiem wam coś ważnego. Ktoś zakłada konto, powiedzmy, na Patronite i widzi, pieniążki przychodzą na dobry cel, tak? Żeby ratować tutaj rodziny z tej fabryki cegieł, ok? Bo oni tam są niewolnikami. Człowiek to widzi i wspiera takie coś, ok? Więc Taka pani Agata, powiedzmy, widzi, że o, pieniążki przypływają, jest okej. Więc teraz tak, nie chcę wkładać w jej usta słów, których nie powiedziała. Ja daję taki przykład. Już niech będzie ogólnie, ok? Ogólnie, już pomijając panią Agatę, tak? Pewna osoba, zakładając Patronite, myśli sobie, w porządku, są wpłacane pieniążki na dobry cel, aby pomagać, powiedzmy, dzieciom. Więc dlaczego by nie uczynić takiej zbiórki dla mnie, abym ja miał z tego pieniążki, tak? Abym ja miał z tego pieniążki. I co by tu uczynić, abym ja miał z tego pieniążki? Skoro ludzie tak chętnie wpłacają, to może by uczynić, o, a może coś takiego, szkoła pasji i wizji, tak? Parę słów o autorce Szkoły Pasji i Wizji. Nazywam się Agata Strzyżewska. Stworzyłam Szkołę Pasji i Wizji z miłości do Bożych ludzi. Lubię widzieć, gdy chrześcijanie stają się silni i odważni. Jest to pożytkiem dla całego świata. Tylko czemu by nie robić tego za darmo, tak? Z miłości, jeżeli coś się robi z miłości, to się bierze za to pieniążki. Pokażę wam, jaka była zasada w Biblii. Ewangelia według świętego Mateusza 10:8. To mówi Pan Jezus. Chorych uzdrawiajcie, umarłych wskrzeszajcie, trędowatych oczyszczajcie, demony wyganiajcie. Darmo wzięliście, darmo dawajcie. Nie chcę na tym kończyć, celowo, tak? Ale bierzcie to pod uwagę. Darmo wzięliście, darmo dawajcie, tak? Miejcie to na umyśle. Czytamy dalej. Nie miejcie w trzocach swoich złota, ani srebra, ani miedzi, ani torby podróżnej, ani dwusukien, ani sandałów, ani laski, albowiem godzien jest robotnik wyżywienia swego. Co to oznacza? To oznacza, że kiedy oni wypędzali te demony, uzdrawiali chorych i tak dalej w imieniu Jezusa, to w tym momencie, kiedy ktoś chciał ich wesprzeć, kiedy ktoś chciał ich nakarmić, to tak czynił. Ale apostołowie nie mówili, pierw wpłaćcie mi pieniążki, a potem my was uzdrowimy, tak, oczyścimy i tak dalej. To jest zupełnie odwrotnie. Pierw oni to robili, ok? A potem właśnie jak ktoś chciał, to byli nakarmieni, tak?
Tak to właśnie wygląda. Nie, że dawajcie mi 2,5 tysiąca złotych i dopiero wtedy, ile kosztuje? 2,5 tysiąca, tak? Jednorazowo albo na raty 700 złotych. Ok? Czyli 2800, jak wpłacisz 4 razy po 700, ok? Więc zauważcie, że mało kto ma tyle pieniążków, aby wpłacić jedną płatność, czyli 2500 zł. Więc ludzie nawet nie oszczędzają tych 300 zł, tylko wpłacają 4 płatności miesięcznie po 700 zł, ok? Czyli 2800. Myślę, że większość ludzi tak robi. Jeżeli tak nie jest, no to się mylę, ok? Ale myślę, że większość ludzi nie ma pieniążków. I teraz tak, pytanie, za co się tyle płaci? Za jakieś nauki online? Za nauki online? Wiecie, ja sobie nie wyobrażam, żeby dostawać pieniążki za tego typu rzeczy, ok? No ale oni tutaj mają coś większego. To jest większe przedsięwzięcie, tak? 6 ekspertów, grupa wsparcia, spotkania online, materiały, filmy, platforma online, gwarancja, dożywotni dostęp, warsztaty, pasji i wizji. I to tutaj jest, pokazuję i objaśniam. Bożena Ciechanowska. Ale mi się oberwie za to. Tak. Jak tylu ludzi objaśniam, to mi się obrywa, <laughs> słuchajcie. Ale mniejsza, nie dbam o to. Takie coś trzeba piętnować. Bożena Ciechanowska. Trener, terapeuta. Mówczyni, trenerka, psychoterapeutka. Co to ma być? Powiedzcie mi, co to ma być? Co to ma być? Psychoterapeutka? Myślałem, że to jakieś chrześcijańskie warsztaty. Tak? Okej. W okamgnieniu, pomagając innym. Tutaj coach i pastor. Jak można być coachem i pastorem?
Mentor i coach. Zobaczcie, kim jest coach ogólnie. Coaching z angielskiego to oznacza korepetycję, trenowanie. Interaktywny, wybaczcie, proces rozwoju poprzez metody związane z psychologią, tak? Tutaj widzimy właśnie istotnie, wybaczcie, to nie to, sporo psychologii, tak? Tutaj mamy psychoterapeutkę, tutaj mamy coacha, tak? Założyciel i prezes Instytutu Rozwoju Złote Jabłko, który specjalizuje się w rozwoju osobistym, zawodowym i duchowym, tak? Czyli to jest skupienie na człowieku. Za to ty masz płacić pieniążki, tak? Joanna Baranowska, znowu coach, mentor, wykłada coaching na studiach podyplomowych, tak? Czyli główki, umysły Uniwersytetu Łódzkiego, coaching i mentoring w biznesie. W biznesie. Widać, że im to wychodzi, jeżeli chodzi o biznes. Ale mnie to złości. Jej pasją jest uczenie się nowych rzeczy oraz praca misyjna w Afryce. Założyciel, pytanie w ogóle, co ona tam robi? Praca misyjna w Afryce, tak? Mam nadzieję, że robi dobre rzeczy. Ktoś tam mówił, nie wiem, czy to Leonard Ravenhill, aby nie wysyłać ludzi na misję, często, bo oni sami potrzebują nawrócenia, tak? Mówi, wysyłamy ludzi na misję, a oni sami potrzebują nawrócenia. Wysyłamy ludzi na misję do innych krajów. Oni są nienawróceni nawet, tak? Bogdan Pszczoła, trener, wykładowca, mówca, prowadzi warsztaty. Żyj na maksa, wow, wow, żyj na maksa. Książka. Anna Saj, doktor nauk teologicznych w zakresie teologii ekumenicznej. Ekumenia to dzieło szatana, pokazuje i objaśnia. To jest łączenie się z katolikami. Założycielka Armii Dzieci i Magnifikat Posługi Kobiet Katolickich, tak? Łączmy się z katolikami, tak? Zobaczcie, jaka tu jest mieszanka wybuchowa. Psychoterapeutka, coach, jeden, drugi, trener, katoliczka, tak? Ekumeniczka.
Tutaj jakiś gościu, który biznes prowadzi. Andrzej Burzyński, założyciel Instytutu Rozwoju Osobistego Kołach oraz autor wielu książek. Uczy przedsiębiorców, jak mieć więcej pieniędzy. Trzymajcie mnie, bo nie wyrobię, tak? Czasu i satysfakcji prowadząc biznes. Za takie coś ty płacisz 2500 zł. Za coś, co nie ma nic wspólnego z prawdziwym chrześcijaństwem. Za to pobierają pieniążki. Ok? Boża wola i moje marzenia. Kim jestem i czego potrzebuję. Nie będę tego wszystkiego czytał, tak? Ale nawet, bo zobaczcie, to co oni tutaj wyprawiają, to jest skandal, ok? Biznes, coaching i tak dalej. Ale nawet jakby to było chrześcijańskie, jakby to się opierało tylko istotnie na biblijnych, chrześcijańskich nauczaniach, to wiecie co? I tak nie powinno się brać za to pieniążków, ok? Tutaj na przykład Łukasz Nauman. To szkolenie dotyczy 5 różnych sposobów, stylów doświadczenia Bożej obecności. Są to styl kontemplatywny, intelektualny, usługujący, relacyjny, charyzmatyczny. Łukasz prowadzi nas w rozpoznaniu, w jaki sposób Bóg objawia się najczęściej w naszym życiu. Nie można tego za darmo uczynić. Nie można. Trzeba brać za to grube pieniądze oraz w rozpoznaniu i uszanowaniu prowadzenia Boga w życiu innych ludzi. Czasem ludzie do mnie piszą na maila i co? Mam im mówić? Odpowiem wam dopiero wtedy, kiedy wpłacicie mi pieniążki? Nie, normalnie odpisuję. Jak studiować Biblię? O, chyba się tego nie dowiesz. Nie dowiesz się nigdy, jak studiować Biblię, jeżeli nie zapłacisz 2,5 tysiąca złotych. Jak pościsz? Również. Płać pieniążki, a my tobie powiemy, jak to wygląda. Modlitwa, która działa. Nigdy się tego nie dowiesz, jeżeli nie wpłacisz nam pieniążków. Jak doświadczasz Bożej obecności? Znowu 2,5 tysiąca. Jak usłyszeć Boga? Czy ludzie nie mają Biblii, żeby wiedzieć takie rzeczy? Kim jesteś w Bożych oczach? Jest tyle materiałów za darmo, tak, aby się tego nauczyć. A, poza tym jeszcze coś. Pokażę wam ciekawostkę, tak? Bo tutaj, zobaczcie, skreślona wartość 200 zł, tak?
Zobaczcie. To wam pokazuję i objaśniam. W sumie wartość szkoły to 10 800 zł. Ale twoja inwestycja to tylko 2,5 tysiąca złotych. Tylko, tak? A jak nie masz, żeby wpłacić 2,5 tysiąca złotych jednorazowo, to w ciągu 4 miesięcy wpłacaj po 700 zł. Wówczas wyjdzie tobie 2800 zł. Tak? Czyli 8 tysięcy mniej niż normalnie byś musiał zapłacić, tak? My się litujemy nad tobą. Tyle dobrego, że mówicie o zwrocie pieniążków tutaj, tak? Jakby co. Ale po co w ogóle brać pieniądze? Jeszcze raz. Jeżeli to jest z miłości do Bożych ludzi, to się nie bierze pieniędzy. Co to za miłość? Wy tak dużo mówicie o miłości bezwarunkowej, a tutaj jest warunek. Dasz mi pieniążki, a ja tobie dam miłość, tak? W postaci wykładów online. To jest miłość warunkowa, tak? Tak dużo się mówi o miłości bezwarunkowej. Tutaj tego nie widzę, ok? No dobrze, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.